Marek Jakubiak podczas jednego ze spotkań ze swoimi sympatykami wspomniał o niepokojącym zjawisku, jakie z każdym rokiem nasila się w Polsce, a mianowicie chodzi o ojkofobię. Posłuchaj.
Pojawiające się nowe zjawisko, które się ujawnia w Polsce. Kiedyś go nie było. A, proszę Państwa, za moich czasów po ryju by dostali i tyle. Natomiast dzisiaj nazywa się to ojkofobia. To jest nieprawdopodobnie niebezpieczne dla nas wszystkich zjawisko nienawidzenia własnej ojczyzny.
17% podobno.
Najpierw było 13, teraz to rośnie do 17. Ja powiem Państwu, żebyście bardziej nie byli zaskakiwani. Ci, którzy głosują na Tuska, w zasadzie w tej grupie się mieszczą. To jest około 30%. I to jest taka świadomość społeczna, która została zainicjowana już w czasie okupacji, ale też w II Rzeczpospolitej, budowania takiego wstydu z tego wersalskiego bękarta, bo tak Polskę nazywano. A my mimo tego, jako pracowity naród, w ciągu 20 lat więcej żeśmy zrobili dla Polski niż oni podczas 123 lat zaborów. I mimo że w Polsce mówiło się trzema językami, w cudzie nad Wisłą używano 7 kalibrów różnej broni, nie wiem, czy wiecie o tym, i logistyka nie miała komputerów i dała radę wiedzieć, jaki kaliber gdzie zawieźć, to ten naród potrafił jak Feniks z popiołu powstać. Kosztowało nas to miliony istnień ludzkich. Ci żołnierze, którzy szli z czerwonymi walczyć o Polskę, myśleli i byli przekonani o tym, że walczą o Polskę, a nie o siebie. W związku z tym, proszę Państwa, jest tak bardzo ciężko człowiekowi. I proszę Państwa, no, sytuacja w tym przypadku jest taka, że naprawdę szkoda mi tych wszystkich ludzi. Na zawsze 1 kwietnia składamy, przepraszam, 1 listopada składamy znicze, świecimy przy tych grobach, pamiętamy o tych ludziach zamordowanych i przez Niemców, i przez Rosjan. I tak mi szkoda strasznie, że ludzie, którzy występują w telewizji, a mają na pagonach stopnie oficerskie i mają po 90 lat. Ja ostatnio w Pałacu Prezydenckim spotkałem ekipę właśnie kombatantów, tam było ich do... I oni do mnie przychodzą ze łzami w oczach i mówią: panie pośle, czy aby nasi koledzy zginęli nie na darmo?